Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na 2 października 2020 roku. Wiele informacji. Dzisiaj się skupimy troszeczkę nad tą sprawą BitMEXa. Czy ona coś oznacza? Znalazłem dla Was specjalne tutaj raporty z Twittera, które nie są jeszcze w newsach, a pewnie będą za parę dni. Także dzisiaj troszeczkę przysiedziałem na tym Twitterze, żeby tutaj dla Was znaleźć informacje, co to tak naprawdę oznacza. Nie to, co piszą w mediach, ale to, co piszą osoby, które ciekawie piszą. O tym za chwileczkę opowiemy oczywiście. Zacznijmy od Bitcoina. Bitcoin 10 613 dolarów. Mieliśmy spadek oczywiście 1% tutaj na tej informacji z BitMEXa. Będziemy sobie za chwileczkę o czym mówić. Kapitalizacja mamy 344 miliardy dolarów. W ostatnich 24 godzinach Ampleforth 23%, REN 22% w górę, Balancer 13,8%. Projekty, które sobie gorzej poradziły. Energy Web Token już tutaj jest minus 9,5%, Swipe minus 8,2%, Binance Coin minus 6,3%. Zaraz sobie przejdziemy do tego BitMEXa. Ktoś mi ostatnio napisał w komentarzach, pozdrawiam tą osobę oczywiście, mówiła, że jestem mistrzem utrzymania napięcia, takiej grozy, jeżeli coś się dzieje na przykład z BitMEXem. Dzisiaj odwrócimy sytuację, żeby nie było za nudno. Zacznijmy od tej najlepszej wiadomości. Zobaczymy, czy tą grozę jeszcze zbudujemy przez kolejne wiadomości, które tutaj dla Was znalazłem. Także zaczniemy od najlepszej wiadomości. I teraz zobaczymy, jak będzie się oglądało od drugiej strony newsy. A więc najlepsza wiadomość, jeżeli chodzi o BitMEXa, to jest ten wykres, który tutaj pokazuje Jordan P., że za każdym razem, kiedy coś się działo, czyli przejęcie Silk Road, zobaczmy, mieliśmy delikatną korektę ze 130 dolarów na powiedzmy nawet 90, czyli 30% gdzieś, nie troszeczkę więcej na pewno, 40 prawie procent spadku i potem odbicie w górę. Kolejnym takim przykładem jest BTCE RS Sizer, czyli też mieliśmy tutaj informację o kolejnej giełdzie wypadku przy pracy. Bitcoin, zobaczmy z ilu, 2800 do 2400, czyli nie za dużo tutaj nam spadł w tamtym okresie. Zobaczmy jeszcze ostatnią informację. Czyli to jest ten BitMEX w tym momencie. Czy spadniemy? Powiedzmy do 10 500, może to był ten ostateczny spadek, a może spadniemy jeszcze niżej. Pamiętajmy, że jest dodruk dolara teraz i dolar może się osłabiać w kolejnych dniach, więc tutaj będziemy mieć walkę pomiędzy tymi informacjami z BitMEXa, a też informacjami z tego, co napływa z newsów, czyli ten dodruk dolara, czyli osłabiający się dolar, wtedy Bitcoin może iść jeszcze wyżej. Która informacja wygra? No historycznie nie było to źle, jeżeli coś się zamykało dla Bitcoina. Może dla innych kryptowalut, nie mamy tutaj porównania innych kryptowalut, ale dla Bitcoina nie było to złe. Był jakiś spadek na dniu, powiedzmy. Zobaczmy, jakie tutaj są wykresy trzydniowe. Aha, czyli 3 dni, tu jest na jednodniowym. Dobrze, czyli na jednodniowym była kreska w dół, można powiedzieć. I zobaczmy, tutaj też jest jednodniowy, tak, jednodniowy. Też mieliśmy krechę w dół, ale za chwilę było odbicie. Zanim zacząłem audycję, tak sobie sprawdziłem Whale Alert i ktoś tutaj wysłał 70 tysięcy Ethereum do Bitfinexa. Nie BitMEXa, Bitfinexa. Oczywiście to jest inna giełda, ale miejcie to na uwadze, że inwestorzy są delikatnie też teraz zmieszani, co się wydarzy, czy będzie spadek, czy nie. Czyli trzeba obserwować na Whale Alercie takie większe transakcje, które się ostatnio wydarzyły. Jest ich troszeczkę do Binance, po prostu do Bitfinexa idą bitcoiny i do OKExa tak samo, czyli trzeba tutaj sprawdzać, czy coś tutaj się nie dzieje z tymi większymi kontami po tej sytuacji z BitMEXem. Zacznijmy od samego początku, jeżeli chodzi o BitMEXa, a więc CFTC oskarża współzałożycieli BitMEX o naruszenie ustawy o tajemnicy bankowej. Mamy od razu odpowiedź od BitMEXa. Zdecydowanie nie zgadzamy się z surową decyzją rządu USA o wniesieniu tych zarzutów i zamierzamy energicznie bronić zarzutów. Od samego początku istnienia firmy zawsze staraliśmy się przestrzegać obowiązujących przepisów prawa Stanów Zjednoczonych, ponieważ były one wówczas rozumiane i opierały się na dostępnych wytycznych. Tak się czasami zastanawiam, bo jeżeli sobie sprawdzę Kik i dlaczego on jest dzisiaj sądzony, to on tak naprawdę w Stanach Zjednoczonych. O to chodzi. Nawet z tym BitClubem, który tutaj był też posądzany o piramidę finansową, on został tylko oskarżony i przejęty, dlatego że w Stanach Zjednoczonych reklamowano te usługi dla ludzi, którzy byli ze Stanów Zjednoczonych. I tylko dlatego Kik, tak samo, który zarobił 55 milionów dolarów od inwestorów w Stanach Zjednoczonych, dostał taką karę i teraz będzie sądzony za to, że sprzedawał securities po prostu w Stanach Zjednoczonych. I tutaj się przenosimy z powrotem do BitMEXa. Od razu tutaj też rozpętała się burza. Po pojawieniu się wiadomości o pobieraniu przez CFTC opłat przeciwko BitMEX, James Loop zauważa, że ich domena może zostać po prostu przejęta przez tamten rząd Stanów Zjednoczonych, przynajmniej na terenie Stanów Zjednoczonych. Ale co tutaj jest ważniejszego niż sama ta kara, to jest pozew cywilny przeciwko giełdzie kryptowalut. Współzałożycielom BitMEX Arturowi Hayesowi, Bendelo i Samurowi Reedowi oskarżył ich o prowadzenie niezarejestrowanej platformy handlowej. I to jest to, o czym mówię od samego początku. Teraz się Bitcoin Feniks uruchomi. Fenio się uruchamia teraz. <laughs> O co mi chodzi? Dobra. W tym momencie, gdy mamy osoby, BitMEX, Arthur Hayes, Ben Delo, Samuel Reed, czyli to są osoby, które już będą miały pozew cywilny, czyli są osoby, które są w stanie wziąć do odpowiedzialności karnej. Wtedy to nie jest już taka kara, powiedzmy, z seku, bo chodzi tutaj już o pranie brudnych pieniędzy. Za chwilę do tego przejdziemy, do obszernego tweeta, który wyjaśni Wam wiele. Czy na przykład CeFi i DeFi nie mogą się czegoś obawiać tutaj w tym przypadku, ale to może za chwilę. Ale pamiętajcie, że dałem Wam na początek informację bardzo przyjemną, żebyście po prostu nie wylali jakiejś kawy po drodze gdzieś, tylko spokojnie widzicie, że to dla Bitcoina świetnie tutaj działa, tak? Teraz możemy sobie spokojnie rozmawiać, co to może jeszcze nam udowodnić. CryptoPotato zauważa, że BitMEX w odpowiedzi na CFTC mówi o tym, że będą nadal działać. Normalnie fundusze są bezpieczne, o nic się proszę nie martwić. Więc BitMEX wydał oficjalne oświadczenie w odpowiedzi na amerykańską CFTC, mówiąc, że będzie zwalczać zarzuty, czyli mamy się tutaj o nic nie martwić na ten temat w tym momencie. W kolejnej wiadomości Trust Notes Arthur zostaje osądzony, czyli oskarżeni zlekceważyli obowiązek AML-a, czyli udostępnili, można powiedzieć, przestępczość i korupcję, a nawet tutaj pranie brudnych pieniędzy w tym przypadku. I tak będzie wyglądał ten zarzut. Jeden z pozwanych posunął się nawet do przechwalania się firmy zarejestrowanej w jurysdykcji poza Stanami Zjednoczonymi, ponieważ przekupywanie organów regulacyjnych w tej jurysdykcji kosztuje tylko orzech kokosowy. O, czyli wiadomo, w Stanach troszeczkę droższe to jest pewnie. I tutaj giełda jest finansowana tylko przez Bitcoin i ma luźne środki AML, wymagające tylko adresu e-mail i hasła. I o to tutaj chodzi. W Stanach Zjednoczonych, jeżeli taka giełda chce sobie funkcjonować, to może pewnie przez parę miesięcy, może nawet rok, może dwa, ale potem dochodzi do takich sytuacji, jak mamy dzisiaj. Prawo działa wolno, ale działa. Ari Paul zauważa tutaj wczesne przemyślenia na temat aktu oskarżenia BitMEXa. Zarzuty są poważne, w tym unikanie na przykład, zobaczmy jakich, irańskich sankcji. Nawet irańskie sankcje tutaj są brane pod uwagę. Prawdopodobnie pół tuzina innych dużych giełd jest zagrożonym podobnym działaniem. Jakie to są podobne giełdy? Czyli możemy powiedzieć Bybit, Mail i inne rzeczy wystarczają. To jest świetne, ja nie mówię, że to jest złe. Ja tutaj jestem, ja jestem tym takim kozłem ofiarnym w świecie krypto, który przekazuje wam wiadomości z dwóch stron, mimo tego, że nie jestem czasami po tej stronie, tak? Chciałem, żeby było luźno na temat mail. Po co panu? Nawet mój adres jakiś inny, albo zdjęcie. No, dajmy na luz. Ale z drugiej strony ja tutaj nie przyszedłem do świata krypto, żeby tylko z jednej strony mówić, że BitMEX będzie istniał za 10 lat jeszcze. Nie, no mamy tutaj wiadomości, które takie są i o tym będziemy mówić, więc I te podobne giełdy są zagrożone tylko dlatego, że tutaj mamy pierwszą taką akcję w Stanach Zjednoczonych na temat BitMEXa. CDFI nie wygrywa też tej w krótkoterminowej perspektywie, ale z drugiej strony jest mało prawdopodobne, że na przykład CeFi, DeFi będzie tutaj też brane pod uwagę. Chociaż mam jedną osobę, która myśli inaczej, zaraz o tym będziemy mówić. Działania regulacyjne w ciągu najbliższych 6 miesięcy. Zastanów się, ile czasu zajęło wydanie tych aktów oskarżenia. Projekty DeFi prawdopodobnie będą musiały się martwić za 6-12 miesięcy. Na przykład DeFi, podmioty zajmujące się obrotem instrumentami pochodnymi, były z grubsza też tutaj brane pod uwagę. Więc może tutaj też dojdziemy do nich. A jeżeli chodzi o co się wydarzy dalej, prawdopodobnie będzie to początek ciągłego ciągu negatywnych informacji regulacyjnych, które odstraszą nowych inwestorów na marginesie, ale wtedy będzie dużo wartościowych kupujących, zauważa. Czyli te osoby, które zauważą te spadki, na przykład na niektórych giełdach. Ja tutaj nawet nie wykluczam, że będziemy mieć informację o tym, że BitMEX US się otwiera, tak jak Binance US, bo tam też <laughs> delikatnie zostali wyproszeni, tak? Czyli bardzo skromnie. Jego przypuszczeniem jest, że możemy jeszcze zanurkować do 9200, nawet 10400, ale może 2 tygodnie, a później wracamy tutaj do wzrostów. To jest jedna osoba, która wypowiada ciekawe zdania na ten temat. Jest jeszcze druga osoba. Zaraz do nich przejdziemy, ale jeszcze tutaj mamy delikatny tweet. Może to być plota, może to nie być plota, ale na temat. W Chinach krążą ploty, że łapówki w branży nieruchomości używają BitMEX do operacji prania brudnych pieniędzy. Głównym powodem jest to, że nie ma KYC. Jego CTO, czyli techniczny, tutaj można powiedzieć, osoba odpowiedzialna za techniczną sprawę, została aresztowana głównie z powodu konfrontacyjnego stosunku do regulacji i braku systemu KYC, czyli to jest sprawa, która już się toczy w Chinach i osoba została tam aresztowana z BitMEXa. Do tego potrzebujemy więcej wiadomości, co tak naprawdę się zdarzyło, ale wtedy Stany Zjednoczone mają już jedną osobę, tak? W Chinach nawet. No, wróćmy do Liberty Reserve, jak zostało zaskoczone przez Chiny, Stany Zjednoczone, parę innych krajów, więc tutaj nie aż mnie to tak dziwi, że jakaś osoba, a z drugiej strony poczekajmy na oficjalne wiadomości, bo może tutaj to jest tylko para puszczona od Colina Wu, że jest tylko plota o tym, że łapówki w branży nieruchomości są na BitMEXie i służą do prania brudnych pieniędzy. Tutaj mamy referat i ten referat składa się z takich dwóch części, czyli to, co się wydarzyło do tej pory, nie będę już tego wertował, czyli chodzi o to, że po prostu dostali CFTC, namierzył ich, nie przejmowali się tym AML-em, ale gdzieś tam w połowie tych wiadomości dowiadujemy się, że Departament Sprawiedliwości zajmuje się ściganiem tego właśnie BSA, o którym tutaj jest mowa. Celem ustawy o tajemnicy bankowej nie jest ochrona konsumentów, pamiętajmy. Ustawa o tajemnicy bankowej ma na celu powstrzymanie prania brudnych pieniędzy.
Zamiast takich rzeczy jak CFTC, gdzie prawo z grubsza mówi, jeśli chcesz prowadzić giełdę, musisz zarejestrować się u nas, abyśmy mogli zabezpieczyć bezpieczeństwo użytkownikom. Tutaj o to to w ogóle nie chodzi. BSA zasadniczo mówi, że jeśli w jakikolwiek sposób, świadomie, celowo lub z powodu niespełnienia standardów branżowych, czyli świadomie, nieświadomie, można powiedzieć, ułatwienia lub czerpania zysku z prania brudnych pieniędzy, wtedy oni się rzucają na taki podmiot. Dalej zauważa, nie wie, skąd pochodzi ten mit, ale niektórzy w świecie kryptowalut są tak zafascynowani tym rynkiem, że uważają, że peer-to-peer to tutaj prawo nie istnieje, czy DeFi, CeFi, nie ma tutaj różnicy, bo jak oni ich znajdą? Ta osoba zupełnie inaczej podchodzi do tego tematu. Dowodem na to jest, że Departament Sprawiedliwości ściga osoby takie jak te, które były na Local Bitcoins, Paxful, które były zaangażowane w ułatwienia prania pieniędzy lub nieprzestrzeganie środków zapobiegawczych. Jedynym takim usprawiedliwieniem w tym zarzucie było stwierdzenie, że czy to tylko jedna osoba sprzedająca kryptowaluty jednorazowo w małych partiach, czy systematyczna operacja komercyjna. I byłbyś zaskoczony, jak może to być mała systematyczna operacja, aby nadal się liczyła, czyli bardzo mała funkcja jakiegoś, nie wiem, kontraktu, giełdy może brać, uczestniczyć w praniu brudnych pieniędzy i wtedy wchodzi BSA, którego nie obchodzi nawet, czy przebywasz w USA, ale czy jesteś osobą prawną, albo czy na przykład agencją finansową, która może obejmować osobę eminenta, odkupiciela, wymiennika, podmiota, powiernika, depozytariusza lub agenta lub zbiór takich osób. Czyli zwróć uwagę na to, że firma nie ma znaczenia. Jedyne, co ma znaczenie, to czy ułatwiasz przestępcom w USA wymianę instrumentów pieniężnych bez stosowania amerykańskich standardów KYC i AML. I tutaj społeczność kryptowalut najprawdopodobniej mówi, hej, ale przecież nie można zamknąć kontraktu. I zauważa, że tak, nie można. Nawet kontraktu DAO lub brak DAO może stwierdzić, że programiści z kluczami administratora, użytkownicy, którzy tworzą interfejsy, firmy zatrudniające osoby do pracy nad protokołem i inne osoby, które umożliwiają lub czerpią korzyści z umowy, naruszają BSA. Czyli to jest to, o czym mówił najbardziej znienawidzony, można powiedzieć, jedna z najbardziej znienawidzonych osób w świecie krypto, Craig Wright, parę jeszcze miesięcy dobrych temu. Czyli jeżeli mamy osobę, a po czym poznać, że mamy osobę zarządzającą jakimś protokołem? Wróćmy do KuCoina, ostatnich informacji, gdzie niektóre projekty, te zdecentralizowane, tak, w cudzysłowie, nagle cofają kontrakty albo zamrażają je, albo gdzieś tutaj się wycofują, tworzą nowy portfel. Kto to tworzy? To jest jakaś osoba, która jest za danym projektem. I te osoby będą właśnie poszukiwane przez BSA. Może to prowadzić do przejmowania nazw, domen, serwerów hostingowych, zamykania frontendów, czyli różnych stron i aresztowania programistów.
Gdyby tak się stało z protokołem, duża liczba użytkowników przestałaby go używać i nie wchodziłaby w bezpośrednią interakcję z umową, zasadniczo zabijając protokół. Wniosek jest taki, że protokół nie jest poza zasięgiem rządu. Zawsze istnieją punkty, które są słabsze, które można zastosować w prawie. Chociaż DeFi może znajdować się w szerszej strefie z niektórymi regulacjami, jasne jest, że BSA nadal ma tutaj zastosowanie. Istnieje różnica pomiędzy pragnieniem suwerenności i prywatności w odniesieniu do własnych funduszy, zauważa, a umożliwianiem działalności przestępczej. Czyli o co mu tutaj chodzi na sam koniec? To jest taki, <laughs> można powiedzieć, zgrzyt, który nigdy nie został rozwiązany w świecie krypto. Po pierwsze, nawet on tutaj zauważa, że nie jest zainteresowany tworzeniem czegoś, co pomaga terrorystom lub handlarzom ludźmi. Wyzwanie polega na tym, że w tej chwili nie znamy tego kompromisu. Nie mamy rozwiązania technologicznego, który zrównoważy prywatność aktywów i zgodność z definicją BSA prawa, które już istnieje. Ale to nie znaczy, że nie ma zastosowania to prawo lub że jest koniecznie złą rzeczą w tym przypadku. Głupie i archaiczne jest próbowanie stosowania przestarzałych przepisów SEC i CFTC w tej branży, które muszą ewoluować. Ale to nie jest głupie. Jeśli organy regulacyjne chcą zapobiegać nadużyciom tej technologii, nie przymkną oczu też na DeFi. I chociaż będzie im to ciężko to osiągnąć, nie stanie się to od razu. Tutaj wracamy do tego, że prawo troszeczkę potrzebuje czasu na to, no to wtedy DeFi i tak musi zacząć planować zgodność z BSA lub wykluczenie użytkowników z USA, ponieważ ten dzień prawdopodobnie nadejdzie. Zastrzeżenie, brak prawnika lub siedziby w USA może mieć luki w wiedzy regulacyjnej. Czyli widzicie, że to nie jest porada, na koniec inwestycyjna dodaję, ale on dokładnie mówi to, co może się wydarzyć w tych wszystkich projektach, jeżeli są reklamowane w Stanach Zjednoczonych bez giełdy. Nie wiem, jakie jest prawo w Europie. Tutaj można chyba nadal używać i e-maila, chociaż ten AMLD5 może wszystko pokrzyżować do jakiejś sumy, e-mail i inne rzeczy, ale tutaj Stany Zjednoczone, no <laughs> to jest taki molo, który będzie go trudno przeskoczyć. I teraz wracamy, łapiemy oddech, łapiemy oddech, wracamy Silk Road. Zobaczcie, nic się nie wydarzyło. Tutaj też się nic nie wydarzyło na kolejnym aresztowaniu. Także miejmy nadzieję, że nic się nie wydarzy. Mam nadzieję, że tym razem nie trzymałem was tak w fotelu wydartym, tak? Ale to jest sytuacja, do której będziemy wracać. DeFi, CeFi, BSA. Kto sobie poradzi lepiej w dłuższej perspektywie? Cointelegraph. Ja bym chciał tutaj wyjść już z SEC-u, ale mamy kolejną wiadomość. SEC nie skończył jeszcze z aplikacją handlową Abra. Abra to wiemy, że ona tutaj ma sprawę. Zapłaciła grzywnę w wysokości 300 tysięcy dolarów, ale nadal ta sprawa trwa.
Więc odpowiedź SEC nie zawiera szczegółów dotyczących toczącego się śledztwa i uważnie wyjaśnił, że nie oznacza to jeszcze, że komisja oskarża Abrę o cokolwiek, ale miejmy na uwadze to, że Abra może mieć tutaj jeszcze z SEC-iem delikatne problemy. Coindesk. Atari planuje listopadową premierę kryptowaluty gier wideo, czyli firma stojąca za takimi klasycznymi grami jak Pac-Man rozpocznie publiczną sprzedaż swojej kryptowaluty Atari Token w Stanach Zjednoczonych, czy nie? <laughs> Będziemy zadawać to pytanie pewnie za chwilę. Kasyna kryptograficzne, gry blockchain i platforma do dystrybucji gier Ultra.io będą jednym z najwcześniejszych przypadków użycia tokena narzędziowego, powiedział Atari Chain, spółka zależna od Atari. Zależna, aha. Pracowano nad tym co najmniej od początku 2018 roku. Będzie to token ERC20. Może byśmy sobie życzyli czegoś innego. No ale ERC20. Atari powiedział, że inwestorzy i gracze kupili 1,5 miliona dolarów tokenach Atari w drodze dwóch prywatnych przedsprzedaży, czyli tutaj są ci Angels Investors, ci, którzy będą najwięcej głosili na Twitterze, YouTubie, kupujcie Atari, to oni właśnie już podostawali, powiedzmy, albo i kupili, które wycenili na 8 centa, czyli no, będzie za chwilę trwała trzecia przedsprzedaż, a chwilę później, już w listopadzie na początku będziemy mogli zobaczyć Atari w swoim ICO. Wolumeny transakcji Ethereum DEX osiągnęły w zeszłym miesiącu 22 miliardy dolarów, czyli Uniswap był katalizatorem większości tego wzrostu i obecnie dorównuje wielu scentralizowanym giełdom pod względem dziennego wolumenu obrotu, czyli DEX świetnie sobie tutaj radzi. Uniswap jest jedną z 12 największych giełd pod względem wolumenu obrotu, <laughs> zobaczcie, czyli zdecentralizowana giełda Uniswap. W rezultacie taki właśnie mamy wolumen i jest obecnie ponad 70 razy wyższy niż rok temu. To oznacza, że tutaj jest po prostu hype. Hype i ludzie wchodzą i oby wychodzili na plusie. Unia Europejska, albo bardziej Europejski Centralny Bank dodał nowy znak towarowy, cyfrowe euro. Co by to mogło oznaczać, jak myślicie? No jak co? CBDC pełną gębą, czyli cyfrowe euro. Bardzo możliwe, że tutaj niedługo to zobaczymy. Ethereum World News. Monero może przetestować 120 dolarów przed aktualizacją sieci Oxygen Orion. Wartość Monero wzrosła ponad dwukrotnie w trzecim kwartale 2020 roku. Mamy też aktualizację sieci Monero Oxygen, która jest zaplanowana na 17 października, czyli Oxygen. Bardzo możliwe, że na tej wiadomości, a bardziej przed tą wiadomością najczęściej się kupuje, będzie jeszcze testowane 120 dolarów. Czy to będzie możliwe? Dowiemy się oczywiście w tym artykule. Podobnie jak w przypadku wszystkich ulepszeń sieci, takich jak Ethereum, Tron, Monero wykazało imponujący wzrost, prowadząc do Oxygen Orion.
Mając ponad 2 tygodnie do wydarzenia, Monero może być na dobrej drodze do ponownego przetestowania swojej szczytowej wartości z czerwca 2019 roku, wynoszącej około 120 dolarów. Jednak handlowcy i inwestorzy są ostrzegani, że bycza dynamika Monero może być ostatnią nogą. Dlatego tęsknota za Monero może wiązać się ze znacznym wysokim poziomem ryzyka, czyli może to być taka ostatnia noga wzrostowa, tak? Kopnięcie w górę, a za chwilę spadamy w dół. Przejdźmy na polskich youtuberów. Nie było tych newsów znowuż dużo, bo wszyscy zajęli się BitMEXem, także BitMEX przejął praktycznie połowę wszystkich wiadomości. Ale to dobrze, przynajmniej macie czas na innych youtuberów i właśnie ich wymienimy. FX Max, inwestujemy w ETN na indeksie. Czy to ma sens? Dalej mamy cyfrową ekonomię, InfoShares 2020. Mamy Piotra Koniecznego, techniki pozyskiwania informacji, bezpieczeństwo sieci. Oprócz tego mamy też Roberta Reinera, Cyborgs, A Threat to, zobaczmy czego? Opportunity, czyli po angielsku CryptoDev, wirtualny świat na blockchainie. The Sandbox, Sand, kompletny przewodnik. KryptoRaport, ten kryzys zdecyduje o dalszym istnieniu Bitcoin i zobaczmy kryptowalut. Ethereum 2.0 się oddala. Blog prezesa, czarodzieje rynku, rozmowy z wybitnymi traderami. Jack D. Schwager, recenzja książki. Kryptokamikadze, realia kryptostakingu, środa, kawa, piątek, Celsius, co dzień Sunny i Uniswap i rozrywka na Bybit. Piotr Misiurek, krwawy wrzesień, podsumowanie miesiąca w krypto, tygodnik kryptowalutowy. BitHub, górnicy Ethereum zacierają ręce. Zobaczmy, co dalej. BSV ma ponad 1 milion aktywnych kont, SBI Sport, wypłaty w XRP. Mike Satoshi, mamy krach na rynku, Bitcoin i akcje spadają. I czy to jest przez COVID-19? Ethereum 2.0 w przeciągu kilku tygodni. Na samym końcu przejdźmy do wiadomości. Doskonała dawka wiedzy dzięki Autorytas. Mariusz również pozdrawiam. Jeszcze mamy filmy. To, co on mówi, to tylko długoterminowym hodlerom może się przydać. Nie wyobrażam sobie handlować na wykresie jednomiesięcznym na giełdzie. <laughs> Ja tutaj mówię, to mówi to ponad 30% hodlerów, czyli mówi to do ponad 30% hodlerów, którzy nie poruszyli bitcoinem przez ostatnie parę lat, jeżeli chodzi o Crypto Crew. Dalej też mamy dzienna dawka dyskomfortu. Hej Fenio. Tak, tym razem po angielsku, ale dodałem napisy po polsku. A, czyli można obejrzeć sobie, no ale nie pobiegniemy już wtedy, jak to jest. <laughs> Musimy jakiś głos podłożyć. W następnym odcinku wyjaśnię, o co chodzi z tym angielskim. Dzięki za twoją pracę. Było bieganie, było. Było, było, a jutro jest piłka nożna. Co piątek, także czy to Polska, czy to Wielka Brytania, zawsze trzeba Tą piłkę nożną na koniec zostawić. Marcin Szydłowski, Fenio, ja nie wiem, miała być książka na moje urodziny, a tu nie ma. A już miałem cię męczyć, żebyś mi ją sprzedał w przedsprzedaży, tak by była wysłana właśnie 1.10. I już bym miał świadomość, że mój kryptoprezent jest w drodze do mnie. No cóż, nie zawsze się dostaje wymarzony urodzinowy prezent i trzeba brać z życia to, co nam daje, wyciągając to, co najlepsze. Pozdrawiam i powodzenia z drukowaniem. <laughs> Dzięki, Marcin. Ja sam nie wyobrażałem sobie, że to będzie tak długo będzie trzeba na to wszystko czekać, bo to jest spis treści. Spis treści trzeba powtórzyć, zdjęcia nie pasują, zdjęcia muszą być wyższe, musi być biblioteka, musi być wszystko opisane na samym końcu, a potem jeszcze raz by się przydało jeszcze raz sprawdzić, potem może lakier wybiórczy na jednej literce, a może na wszystkich literkach, a potem jeszcze koszyk trzeba ustawić do sprzedaży, no bo przecież ja nie będę się tym zajmował, tylko ktoś musi się tym zajmować, bo ja chcę tutaj być z wami, tak? Także zobaczymy, na jakiej zasadzie to będzie. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu już ruszamy z sprzedażą. Czy to będzie poniedziałek? Jutro już będę wiedział, czy to będzie poniedziałek. Jeżeli nie, to będzie wtorek lub środa. Najpóźniej będziemy ruszać z przedsprzedażą. Już się nie mogę doczekać, bo to jest taka, można powiedzieć, pamiątka mojej dwuletniej pracy i przenosimy się w świat Satoshiego. I to jest główny bohater tej książki. Tak to pozostawmy. Tak jakbyśmy widzieli świat krypto od strony Satoshiego Nakamoto. Więc no, nie mogę się już doczekać, mówię. 21 dni jest w przedsprzedaży, wtedy będzie darmowa wysyłka na terenie Polski oczywiście i będzie się tutaj na banerze widać, kiedy można wejść, jaka to będzie strona. Na pewno nie jesteście w stanie przegapić tego, tak? Więc na spokojnie tutaj będzie wszystko porobione. Dobra, mamy to 24 minuty, nie było długo, bo tak jak mówię, BitMEX przyjął tutaj wszystkie wiadomości na klatę, ale przynajmniej dopowiedzieliśmy sobie wszystko, czego możemy się obawiać lub nie. Na pewno nie możemy się obawiać ceny Bitcoina, bo historia pokazuje nam, że nie ma takiej opcji. Czy tak będzie? Zobaczymy. Życzę wspaniałego dnia. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.